Witam wszystkich miłośników drobnej egzotyki w nowym materiale na kanale. Dzisiaj niedziela. Korzystając z ładnej pogody, kręcimy materiał. Tutaj przed Wami na pierwszym planie ostatnio nowe nabytki, o których już ostatnio wspominałem. Parka świergotek. Ptaszki bardzo ładne. Pięknie się prezentują. Samiczka już wykazuje zainteresowanie budką. Wydają fajne dźwięki, jak mogliście przed chwilą słyszeć. Gwiżdżą, śpiewają. Eee, ale nie o nich jest dzisiejszy odcinek, bo kto śledzi grupę, ten wie, że dzisiaj będziemy mówić o papużkach falistych. Więc nie tracąc może czasu, za chwilę do nich przejdziemy. Z tego miejsca chciałem wszystkich jeszcze zaprosić do śledzenia grupy facebookowej, do której link znajdziecie w opisie tego materiału pod spodem. Tam również znajdziecie linki do Instagrama, jak i do strony facebookowej, do zrzutki, jak i do wsparcia kanału. Jeżeli ktoś by miał taką ochotę, może wesprzeć hodowlę, pomóc jej się rozwijać, iść ciągle do przodu. Jak widzicie, gatunków przybywa, coraz to ciekawsze ptaki są. No i taki, taki był tego cel, tak Wam mówiłem na początku i, i staram się to kontynuować. Ale nie tracąc może czasu, przejdźmy do bohaterów dzisiejszego odcinka. I już jesteśmy przy głównych bohaterach dzisiejszego materiału. Przedstawicielami gatunku papużek falistych są tutaj parka, samiczka, ta zielono-żółta, samczyk tam taki szary, kremino. Yy, dość ciekawy, fajnie, fajnie ubarwiony, fajna mutacja. Samiczka prezentuje nam tutaj dzikie ubarwienie papużek, dlatego od nich zaczynamy. Tak właśnie wyglądają mniej więcej ptaki, te, które występują na wolności, tylko i wyłącznie w takim ubarwieniu. Żyją w wielkich stadach, ogromnych, liczące setki, tysiące osobników nawet. I tak przemierzają sobie Australię, bo stamtąd pochodzą. Głównie tam zamieszkują tereny środkowej Australii, rzadko gdzieś tam na wybrzeżach, bardziej jakieś otwarte tereny. Gatunek ptaka z podrodziny dam tak naprawdę.
Ciekawostką jest to, że w Kalifornii udało się wprowadzić ten gatunek, introdukować go do e, przyrody, że tak powiem. E, ptaki się tam zadomowiły, wyprowadzają swoje lęgi, przeprowadzają je w budkach specjalnie zawieszanych. E, próbowano także w innych jakichś tam miejscach na świecie, jednak nie, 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 nie udało się, to nie powiodło, gdzieś tam w Indiach, gdzieś jeszcze w jakichś innych rejonach. Aczkolwiek w Kalifornii, w Kalifornii się im spodobało. Ptaszki mają się tam dobrze, wcale im się nie dziwię. Sam mógłbym introdukować Kalifornię. Bardzo fajny, ciekawy klimat tam występuje, ale nie, nie, nie o tym mowa. Dzisiaj mówimy o papużkach, więc jak tutaj widzicie, są to małe, jedne z mniejszych przedstawicieli papug. Wielkość ich to jest od osiemnastu do dwudziestu centymetrów, z czego połowa przypada na ogon, jak widzicie. Ptaszki ważą w przedziale tak dwadzieścia siedem trzydzieści gram. Jest to taka, taka mniej więcej norma tych, tych papużek. Bardzo fajne, towarzyskie ptaszki. Często występujące w hodowlach, w domach, w wolierach. Bardzo szybko się oswajają, są dość kontaktowe, nie są jakieś takie, powiedzmy, bojaźliwe, dość, dość szybko się adaptują do, do właściciela, przyzwyczajają. Zresztą widzicie, stoi tutaj dosłownie z głową pięć centymetrów od klatki. Papużki niewiele sobie z tym robią, miziają się, kiziają. E, także naprawdę, naprawdę fajne. fajne. E, ciekawostką jest to, że papużki faliste i najczęściej samce e, potrafią również naśladować ludzką mowę i są dość dobrymi mówcami, w sensie, że dużą ilość słów potrafią zapamiętać. Eee, aczkolwiek dzieje się tak w przypadku młodych papużek, które zostają odłączone, najczęściej ręcznie karmionych, bądź takich młodych zabranych, które nie słyszą, nie mają kontaktu z papugami i są tylko i wyłącznie z człowiekiem, eee, są w stanie nauczyć się powtarzać dość, dość, dość ładnie, fajnie, fajnie słówka, aczkolwiek też dość łatwo się e, oswajają i z racji tego często są właśnie tymi pupilami i w wielu polskich domach, jak i myślę, że na całym świecie e, spotkamy papużki faliste i chyba każdy zna i wie i, i, i kojarzy, kojarzy, jak one wyglądają. Przejdźmy teraz może do drugiej parki. Jesteśmy już u naszej drugiej zakochanej pary. Tutaj, jak widać, kolorystycznie zupełnie inaczej.
Zupełnie różne i to jest właśnie fajne wśród papużek falistych, że z racji swojej popularności zostało odchowanych mnóstwo mutacji barwnych. I tak jak na górze mogliście zauważyć samiczkę w tym ubarwieniu standardowym dzikim, samczyka szarego cynamona perłowego, przepraszam, szarego perłowego szeka. Tak tutaj mamy żółto-zielonego szeka cynamonowego, jak i samca w ubarwieniu niebieskim. Dobrze u tych ptaszków teraz tutaj widać dymorfizm płciowy zaznaczony. Samczyk ten po lewej niebieski, widać jego woskówka, czyli e, miejsce nad, nad dziobem, wokoło otworów nosowych jest w kolorze niebieskim. U samiczki jest e, cielista i brązowieje, przybiera taką barwę brązową i marszczy się w okresie gotowości do lęgów i to właśnie możemy tutaj zaobserwować wśród tej parki. Niestety kanarki próbują mnie tutaj zagłuszyć. Mam nadzieję, że będzie dobrze słychać wszystko w materiale to, co mówię. Zobaczę, przesłucham i, i, i najwyżej postaram się nagrać jeszcze raz, coś poprawić, bo, bo no nie chcą ze mną współpracować. <laughs> No ale wracając już do papużek, woskówka w okresie lęgowym u samiczek zaczyna brązowieć, marszczyć się. Po tym okresie ponownie staje się gładka i, i w kolorze takim cielistym, kremowym. U, u samców delikatnie mniej niebieska się robi poza okresem lęgowym. Eee, mamy tutaj naprawdę dużo tych mutacji barwnych odchowanych. Występują także jeszcze papużki w odcieniu, e, w odcieniu niebieskości jaśniejszej, ciemniejszej. E, tak samo i zielone. Występują e, papużki w kolorze oliwkowym, jest to taki ciemny dość zielony. E, Występują papużki mutacji ino, czyli lutino i albino, czyli ptaki żółte z czerwonym okiem, bądź w przypadku albino białe z czerwonym okiem. Mutacje tęczowe, mutacje helikoptery polegające na tym, że ptaki mają nieregularne upierzenie między łopatkami, jak i na skrzydłach. Występują również papużki koroniate. Występuje również odmiana W P F, skrót W P F znaczy wystawowa papużka falista. Papugi te są wtedy bardziej okazałe, są, no można powiedzieć, czasem nawet dwa razy takie jak zwykła papużka, masywne, puszyste, ich oczy są praktycznie niewidoczne. Te plamki, które tak jak tutaj widzicie u samca, jak i u samicy występują pod dziobem na, na szyi, są dużo większe, intensywniejsze, więcej ich jest przede wszystkim. Są, są naprawdę no, gigantami, jeżeli chodzi o, o papużki faliste, aczkolwiek z racji tego, że są takie większe i wspaniałe, odbija się to na ich żywotności, ponieważ żyją krócej. Jak jesteśmy już przy wieku, to papużki faliste, nie mówiąc tutaj o W P F-ach, są w stanie dożyć piętnaście do, do, do dwudziestu lat, jeżeli ich dieta jest odpowiednia, jeżeli Ptaki są dobrze dożywione, trzymane w dobrych warunkach, odwdzięczą nam się długo, długowiecznością. Może korzystając z okazji przejdziemy teraz chwilkę, pokażę Wam parkę tęczową i za chwilę ich młode. Także za chwilę tam się przy nich spotykamy. Mówiąc o parce tęczowej, miałem na myśli tego samczyka tęczowego, który tu jest, bo samiczka, która jest z nim w parze, jest samiczką opalową. Akurat teraz jest w budce, nie ma jej tutaj, ale chciałem wam pokazać, bo dziś właśnie zauważyłem, że przed sekundą po raz pierwszy obudkę opuścił młody paputek falisty. Jest kopią swojego ojca i w takim ubarwieniu posiadam dwa młode. Dwa są z ciemniejszym faktorem tutaj na plecach, z tymi ciem, ciem, ciemniejszymi falkami, tak jakby opalowo odziedziczyły to po, po mamie. Ten jest, ten jest sam młodziak tęczowy. Dość fajnie powybarwiane ptaszki, bardzo się udały i powiem Wam, że jestem zaskoczony, że właśnie <laughs> i fajnie akurat się składa, że dzisiaj przy kręceniu odcinku gatunkowego postanowił opuścić budkę. Prezentuje się właśnie tak. Młodziak, który wyszedł, jest już w pełni opierzony, swoją posturą jest, jak widać, drobniejszy od, od, od dorosłego ptaka. I tutaj może sobie od razu powiemy o różnicach, jakie występują, ponieważ mm, dorosłe papuszki, jakby spojrzeć tutaj na oczy ich, koło oka, w koło źrenicy mamy białe. U młodych całe oko jest czarne. Falki występujące na głowie, akurat w przypadku może papużek falistych to ciężko, tęczowych ciężko będzie pokazać, ponieważ i tak, i tak nie są bardzo widoczne, ale młode mają praktycznie po sam dziób i, i które z wiekiem zanikają, yy, przenoszą się dalej. Yy, U papużek dorosłych, tak jak było widać u tamtych par, yy, ta falka zaczyna się gdzieś tak poza czołem na, na wysokości głowy. Oj, przepraszam Was, mała awaria. No tutaj nasz maluszek. Tam jest budka. Niestety w budce nie widać, ale za chwilę, za chwilę zdejmę i, i pokażę Wam coś w środku. W budce mamy tutaj rodzeństwo tego maluszka, który już opuścił i tak jak mówiłem, dwa z nich możecie tutaj zauważyć, że są zupełnie inaczej ubarwione. Dość ciekawiej. Ta góra jest odziedziczona, można powiedzieć, po mamie. Mama wyszła, właśnie pokażę Wam samiczkę zieloną opalową, jak wygląda. Mamy ją tutaj.
To jest właśnie samiczka zielona opalowa. E, od zwykłej zielonej czym się różni? Możecie sobie porównać, przewinąć film, zobaczyć, e, jak ona zwykła zielona wygląda. E, Albo postaram się wrzucić Wam tutaj zdjęcie dla porównania, na chwilę, żeby wyskoczyło. Przyjrzyjcie się samiczce opalowej i porównajcie ją sobie ze zwykłą, standardową zieloną samiczką. Na pierwszy rzut oka widać, że głowa, falki są znacznie bledsze, słabsze. Falki na skrzydłach również w innych odcieniach, kolorach i inaczej ułożone. No i kolor zielony, który jest na klatce piersiowej, również jest w innym odcieniu. Także tak się prezentuje ta parka. Jestem z niej bardzo dumny, bardzo fajne, fajne młode nam tutaj dały. I tym bardziej jestem dumny, że młody postanowił opuścić ten, tą budkę akurat właśnie dzisiaj. No ale zaraz pokażę Wam resztę z bliska, jak, jak wyglądają. To, co odróżnia jedne młode od drugich, możecie zauważyć tutaj. Góra e, upierzenia odziedziczona po samiczce opalowej. Falki również u, u, u zwykłej tęczowej są e, praktycznie niewidoczne, takie jasne. U, u, u tych dwóch e, są bardzo bardziej zaznaczone. Przebija się tutaj kolor żółty, zielonkawy, e, delikatny fiolecik, niebieski. Naprawdę, naprawdę fajne, piękne, piękne ptaszki. Na pewno zostawię je, ponieważ spodziewam się też czegoś fajnego po tej parce, po tym samczyku szarym. Będę chciał to przemieszać. Jak wspominałem już jakiś czas temu, chcę pobawić się troszkę z papuszkami falistymi i z kombinacją ich kolorystyką, tym bardziej, że pierwsze podejście, pierwsze połączenie młodych, przepraszam, nie młodych, tylko rodziców, tych, których mamy właśnie tutaj, zaskutkowało nam tym potomstwem. Także myślę, że mogę mówić o swoim małym sukcesie, bo jestem naprawdę, naprawdę dumny z nich. I chcę pójść za ciosem i, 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 i pokombinować jeszcze bardziej, aby jeszcze coś, coś ciekawszego wyszło. Maluchy są yy, no, oswojone, przyzwyczajone. Nie boją się człowieka, nie boją się ręki. Jak widać, nie trzeba ptaka ręcznie karmić, żeby yy, nie bał się człowieka. Taki ptak po oddzieleniu od rodziców yy, będzie podobnie, podobnie się zachowywał po, po zapoznaniu się z nowym właścicielem, zaprzyjaźnieniu. Jeszcze tutaj Wam się muszę nim nachwalić, bo jest, jest według mnie naprawdę czym.
Dobra, malucha wrzucamy do budki i za chwilę wracam do Was. Tak na szybko jeszcze tutaj Wam pokażę, bo tutaj e, też mamy troszkę inne jeszcze mutacje. Tam z tyłu siedzi nagroda w ostatnim konkursie, ten samczyk w ubarwieniu standardowym. Niestety yy, nie mogę obecnie wysłać ptaka, ponieważ wysyłki są wstrzymane. Zobaczymy, jak to będzie. Może uda się jakoś inaczej go dostarczyć, jeżeli nie, niestety yy, laureat ostatniego konkursu będzie musiał poczekać. Yy, a na pierwszym planie mamy samczyka w mutacji Dulet. Yy, tutaj można zobaczyć, jak widać u, u, u zwykłych papug yy, te plamki na policzkach, które występują w kolorze niebieskim. U niego jest w takim kolorze lawendowym. Falki na skrzydłach są delikatne. Jest to mutacja podobna do szaroskrzydłej, która troszkę tak jakby wygląda. Spróbuję Wam przybliżyć, trochę lepiej go pokazać. O, o. Tutaj widać, jak wygląda u niego na policzku ten kolor, a za nim siedzi samczyk, ten standardowy, i także będziecie mogli zauważyć tą różnicę w odcieniach. Ten ma lawendę, tamten ma kolor niebieski. Są to dwa samczyki, standardowy zielony i, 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 i samczyk Dulet, z którego też jestem e, zadowolony, że udało mi się go zdobyć. Też jedna z, jeżeli by się okazała któraś z samiczek z tych tęczowych, e, tych ciemnych, bardzo chętnie połączyłbym ją z tym Duletem. E, mam nadzieję, że tak będzie, aczkolwiek czas, czas wszystko pokaże. Wiadomo, że papuga to żywa istota i jak każda żywa istota potrzebuje się czymś posilić. No i tutaj przed nami mieszanka, którą sam szykuję dla swoich ptaków. Jest tutaj mieszanka akurat dla, dla, dla drobnicy i dla papużek falistych. Skład tej mieszanki to jest kanar, proso różnego rodzaju, konopia, delikatnie troszkę słonecznika, troszkę lnu, nasiona traw i parę innych jeszcze takich fajnych składników, murzynek i inne drobne, drobne nasionka, które dostarczają taką niezbędnych wartości odżywczych. Fajnie się sprawdzają, jak widać ptaki się lęgną, nie ma z tym problemu. Także jeżeli ktoś by nie wiedział, jak, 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 jak to powinno mniej więcej wyglądać, także tak. Proporcje, skład mieszanki, którą tutaj mam, sam dobierałem dość, dość yy, długo, można powiedzieć. Aczkolwiek spotkała się u mnie z, z fajnym odbiorem, jak i nie tylko u mnie, już parę osób ją testowało, między innymi mój tato, jak i, i jeden z jego znajomych. Są z karmy zadowoleni, nawet usłyszałem, że ptaki dość fajnie i Intensywniej i częściej śpiewają po niej. Choć ta dla, typowo dla kanarków różni się troszkę od tej, ale w swoim asortymencie, że tak powiem, ze względu na to, ile mam ptaków, mam e, trzy mieszanki takie, e, które jeszcze później e, zmieniam delikatnie w okresie jesienno-zimowym. Wszystko po to, aby ptaki dobrze znosiły zimę, chłodniejsze temperatury. Oczywiście w diecie papużek nie może zabraknąć warzyw, owoców. Również podaję piasek z gritem i minerałami. Oczywiście świeża woda i zieleninki wszelkiego rodzaju, jakieś kłosy traw, gwiazdnica, babka lancetowa, mniszek lekarski. To jest to, co, co, co papugi uwielbiają, wszelkiego rodzaju kiełki, szczególnie w okresie przygotowania do lęgów, jak i okresie lęgowym należy im to dostarczać. Oczywiście, jeżeli chcemy mieszanka jajeczna, mieć jajko na twardo, jeżeli chcemy ptaki pobudzić do, do lęgów, podajemy razem ze skorupkami, aczkolwiek jak mamy też grit z minerałami, z piaskiem, w jakimś sensie sposób to z, spełnia zapotrzebowanie ptaków na wapń. Nie możemy również zapomnieć o wapnie bądź sepi. No i o tym, żeby najlepiej jak ptaki, papugi są wystawiane na światło słoneczne. I to światło słoneczne nie przez szybę, nie przez folię, ponieważ światło słoneczne przez szybę czy folię nie przepuszcza promieni witaminy D, nie można ptaki pozyskiwać, nie, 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 nie przyswajają wtedy dobrze wapnia. No jak wiadomo, słońce jest takim, takim wygrzewaniem się też dla ptaków naturalnym, tak? Uwielbiają kąpiele słoneczne, są naprawdę dla nich potrzebne. Ale może już tyle, tyle o, o mniej więcej o diecie, o tym zapotrzebowaniu. Przejdźmy jeszcze na chwilę do ptaków i, i, i zaraz będziemy powoli kończyć, bo ten odcinek robi nam się dość, dość długi i spory. Opisując ten gatunek i mówiąc o nim, nie możemy również zapomnieć o lęgach, jak te ptaki przeprowadzają. E, a więc odbywa się to zazwyczaj w budkach. E, samiczka wykazuje zainteresowanie budką, zaczyna do niej zaglądać, coraz częściej w niej przesiadywać i tak po, po paru, paru dniach takiego zaglądania możemy już częściej zauważyć, że spędza tam coraz więcej czasu. Zaczyna wtedy tam swoje przygotowania budki, że tak powiedzmy, do lęgów, swoje porządki. Budkę należy wysypać wiórkami, aczkolwiek w większości przypadków te wióry i tak znajdują się później poza klatką, ponieważ samiczka, e, czyszcząc budkę, wygrzebuje wszystkie wióry, wysypuje je, wyrzuca na zewnątrz.
I po tym okresie około takiego poczyszczenia, około dziesięciu dni, myślę, że dziesięciu czternastu można się spodziewać już pierwszych jajek. I składanie samiczka zaczyna od pierwszego jajeczka, później co drugi dzień donosi jajko. Z tym, że inaczej właśnie niż w przypadku, nie wiem, zeberek czy kanarków, ptaki tamte zasiadają zazwyczaj po trzecim jajku. Wśród u papug falistych dzieje się to od pierwszego jajeczka. Z racji tego, że są składane co drugi dzień młode, także w takich odstępach się wykluwają. I jajek zazwyczaj jest tak od czterech do sześciu, siedmiu, czasem osiem, dziewięć nawet potrafi się zdarzyć. Pewnie są przypadki i, i, i większych ilości, aczkolwiek tak, tak się przyjęło, że między, między, między cztery a, a siedem to jest, jest taki standard. Po zniesieniu jajek po około osiemnastu dniach inkubacji zaczynają się kluć pierwsze młode. Klują się zupełnie łyse, ślepe, nagie są takie różowiutkie kluseczki. Tutaj z boku możecie zobaczyć, wrzucam Wam właśnie fotkę, jak wyglądało to rodzeństwo w odstępie klucia od najmłodszego do najstarszego i tę różnicę będziecie mogli sobie zauważyć. Teraz już nie jest to tak bardzo zauważalne, aczkolwiek po długości ogona i lotek jeszcze można, można mm, zwrócić uwagę, który, który jest najstarszy, który jest najmłodszy ptak. I tak po około osiemnastu dniach zaczynają, zaczynają się kluć. Od wyklucia młode około miesiąca czasu spędzają w budce. No i dzisiaj tak mniej więcej minęło i mielibyście świadkami opuszczenia budki przez, przez młodego, którego znaleźliśmy sobie na klatce. W czasie lęgów, w czasie w budce oczywiście młodymi zajmuje się samiczka, dokarmia je samczyk, dokarmia samiczkę, ona karmi młode. Wychodzi tylko od czasu do czasu tam się napić, rozprostować skrzydła i, i szybko do nich wraca. Po, po opuszczeniu budki już tą opiekę przejmuje samiec, bo nawet już teraz, jak zauważyliście, otworzyłem budkę, samiczka siedziała tu z nimi, ponieważ młode są już na wyjściu, a samica szykuje się już do kolejnego lęgu. Mm, tak to zazwyczaj ma miejsce, więc, więc pewnie niedługo też zacznie przyganiać młode. Młode z racji tego opuszczenia budki jeszcze lubią wracać do niej na noc, tak, gdy, gdy je coś spłoszy, przestraszy, ponieważ jest to takie ich bezpieczne miejsce. No i po opuszczeniu tej budki jeszcze około miesiąca młode są dokarmiane przez ojca na klatce, uczą się samodzielnego życia, uczą się pobierać pożywienie, skąd brać wodę. Po takim czasie, po około dwóch miesiącach od, od, od wyklucia można, można papuszki odseparować. Cały proces możecie sobie mniej więcej policzyć. Dwa miesiące czasu papuszki, osiemnaście dni inkubacji plus co dwa dni składanie jajka. Jak to mniej więcej wygląda.
Także tutaj malucha, a rodzice, tak jak wspominałem, samiczka zaczyna przesiadywać, szykują się już prawdopodobnie na kolejny lęg. Już się nie mogę doczekać, czy, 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 czy będzie tak samo obfity w kolorystykę i, i jak, jak teraz i tak samo zadowalający, aczkolwiek podejrzewam, że tak. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zajrzymy jeszcze, korzystając z odcinka papugowego. Rozpoczęliśmy od świergotek, odcinek był o falistych. Kończymy na mnichach nizinnych, które również na piersi posiadają falki, więc mają coś wspólnego. Świergotki z tymi wszystkimi mają wspólne zakrzywienie dzioba. Także jesteśmy cały czas w temacie. Ale chciałem Wam powiedzieć, że tutaj możecie zauważyć zmianę, ponieważ rzekomy Rupert jest z Lucjanem, a Leon jest chwilowo od nich oddzielony, ponieważ zdecydowałem się na połączenie papug i to, co Wam powiem, to Lucjan z Leonem zaczęli wykazywać ku sobie wielkie zainteresowanie. Niestety Leon postanowił atakować Lucjana. Leona mamy tam z tyłu. Jest teraz oddzielony. Zobaczymy. Być może, być może coś tutaj sprawią nam też jakąś niespodziankę za jakiś czas. Dość fajnie się prezentują. Prawda? Co tam jecie? Pokażcie. O, ptaszki zajadają mieszaneczkę. Prowadzą przy tym dyskusję. Ale nie przeciągając, już nie przedłużając, zerknijmy jeszcze chwilę do Leona. Leon, Leoś, dzień dobry. Leoś. Tak, tak, jesteś zdenerwowany, tak, wiem. Tak, tak, rozumiem. Tak, tak, tak. Także dzisiaj to by było na tyle. Chciałem się z wami z tego miejsca pożegnać. Do usłyszenia się. Trzymajcie się. Hej!